Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się dzisiaj, bo chcemy powiedzieć o tym, co będzie się działo tutaj na Foksal w ciągu najbliższych dni. Wracamy zgodnie z obietnicą do naszych rozmów z Polakami i tutaj wszyscy ministrowie w kolejnych dniach będą odpowiadali na pytania zadane przez Polaków. Pytania przesłane internetowo i te, które udało nam się zebrać podczas naszych spotkań w całej Polsce. Zapraszamy także wszystkich, żeby jeszcze w najbliższych dniach wysyłać pytania na naszą stronę www.zapytajplatforme.pl. Jutro o godzinie 15 odbędzie się debata z panią minister Hall. To, że robimy rozmowa z panią minister Hall, to, że tutaj będziemy rozmawiać, to nie znaczy, że Platforma i nasi ministrowie nie chcą debat, ale debaty, mam nadzieję, będą organizowane na gruncie neutralnym i my przyjmiemy zaproszenie na dobrze przygotowane debaty. Natomiast dzisiaj zapraszamy na jutrzejszą rozmowę z panią minister Hall i do zadawania pytań na stronie www.zapytajplatforme.pl.
Szanowni Państwo, za kilka dni nowy rok szkolny. Na pewno uczniom przyniesie nowe wyzwania. Jeśli jesteście Państwo ciekawi, jak staram się zmieniać polską szkołę na lepsze, zapraszam do zadawania pytań w ramach akcji Zapytaj Platformę. Jestem do Państwa dyspozycji.
To zaproszenie od pani minister Hall, która zaprosiła do tej rozmowy również gości. Państwo wiedzą, że to nie tylko ministrowie, ale także eksperci biorą udział w tych rozmowach prowadzonych w Centrum Obywatelskim na Foksal i jutro w tej rozmowie oprócz pani minister Katarzyny Hall uczestniczyć będą pani profesor Jolanta Choińska-Mika, która jest historykiem, pracownikiem naukowym Uniwersytetu Warszawskiego, pan Jan Wróbel, dyrektor Społecznego Liceum Ogólnokształcącego w Warszawie, także znany publicysta, oraz pani Beata Domerecka, która od 13 lat jest dyrektorem szkoły podstawowej w niedużej miejscowości Kruszyna na Śląsku, z województwa śląskiego. To plan na jutro, natomiast chcemy także poinformować Państwa o tym, jakie rozmowy toczyć będziemy w Centrum Obywatelskim Foksal w ciągu przyszłego tygodnia. Otóż w poniedziałek o godzinie 11 odbędzie się rozmowa dotycząca problemów związanych ze studiami, szkolnictwem wyższym, z nauką i oczywiście w tej rozmowie uczestniczyć będzie pani minister Barbara Kudrycka. W środę o godzinie 12 Poświęcimy rozmowę tematyce związanej z szeroko rozumianą polityką społeczną. W tej rozmowie będzie uczestniczył pan minister Michał Boni. Czwartek, także o godzinie 12, rozmowa, w której będzie uczestniczył pan minister Adam Giersz. Będzie ona poświęcona kulturze fizycznej, sportowi, wielkim wydarzeniom sportowym, które przed nami. W piątek, także o godzinie 12, rozmowa z udziałem ministra sprawiedliwości, pana Krzysztofa Kwiatkowskiego. To jest plan naszych rozmów, rozmów z Polakami, rozmów, podczas których ministrowie, eksperci będą nie tylko rozmawiać, ale także odpowiadać na pytania zadawane przez Polaków.
Dlatego przypominam, żeby zadawać pytania na naszej stronie internetowej, pytania, które wszystkich nurtują i na które chcieliby Państwo uzyskać odpowiedź bezpośrednio od ministrów. Także jutro spotkanie o godzinie 15, minister Hall, poniedziałek, godzina 11, pani minister Barbara Kudrycka.